To jego ślady, to moje. I muszę mu powiedzieć, że przegapił moniaka. A dzisiaj tak nietypowo was przed filmem przywitam z mojej nory, żeby wam przekazać relację ze spotkania, które miałem przyjemność odbyć z tym gościem, czyli z Robertem Swerczykiem, tak jak widzicie. Widzicie tutaj logo do kanału do Roberta, także zanim coś powiem, to oczywiście zaproszę do Roberta na kanał wszystkich. Zostawcie mu tam lajka, suba, łapkę, czy jak to tam nazwać, kciuka. I powiem wam, że Robert to naprawdę mądry gość, zna się na tym, co mówi. Robert oprócz tego jest detektorystą, jak zresztą widać, trzyma tu wykrywacz. <laughs> No, wykopki w U K przede wszystkim, także tam fajne rzeczy zobaczycie, fajne rzeczy usłyszycie. Gorąco polecam i zapraszam oczywiście, nie? No i dobra, przejdźmy do meritum. Meritum tej, tego spotkania miało być przekazanie tego medalika, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale może nie wiedzą, to powiem wam, że Robert jest z mojej miejscowości i nie musiał mi tego wysyłać, tylko po prostu przyjechał na święta i dzisiaj się spotkaliśmy. A ten medalik to w ogóle nie ja wygrałem u Roberta na konkursie, tylko pewna osoba to wygrała i pewna osoba mi to przekazała, bo chciała, żebym ja to dostał. Także bardzo gorąco dziękuję tej osobie. Dziękuję Ci, Ewa, za to, że za ten miły gest. Na medaliku y, przedstawiona jest rodzina królewska. Jest to chyba fant wykopkowy Roberta. Bardzo tu wszystko to misternie jest wykonane, te główki tych osób, to normalnie tak jak patrzycie, to są tylko jakieś tak, przynajmniej ja tak widzę już, bo już słabo widzę, takie wypustki, ale to jest bardzo, bardzo fajnie wykonane. To w przybliżeniu już widzicie na zdjęciu, jak to, jaka to jest precyzja tego fajna. Także jest naprawdę piękny prezent jak dla mnie. Medalik już jest u mnie, także będzie na jakimś, na jakimś eksponowanym na pewno miejscu u mnie, żebym przypominał mi cały czas o was.
Yy, oprócz tego Robert zaskoczył mnie prezentami. Tutaj taki rzut zrobię ogólny, ale wam coś powiem o każdym. To są takie yy, monety, medale okolicznościowe z królową Elżbietą. Patrzcie, jakie to placki w ogóle wielkie. Na tym jest, jeszcze jest Winston Churchill z tej strony. To są współczesne, tak jak mówiłem. Mówiłem czy nie mówiłem? siedemdziesiąty siódmy, tamten był sześćdziesiąty piąty. Elżbieta chyba na koniu jedzie. Elżbieta druga. Tutaj taka najładniejsza, zobaczcie. Jeszcze połysk jaki jest. Połysk. Piękna, piękna rzecz. Piękna, duża, gruba moneta, medal, nie wiem jak to powiedzieć. Do tego, patrzcie jaka petarda. Hamerek od Roberta Swerczyka. Oj, aż spadł mi z wrażenia. Mały kawałek hamerka. Coś tam Robert, przypominam sobie, wspominał o datowaniu tysiąc dwieście. I patrzcie, patrzcie na to. <laughs> Tak, to jest Rzymek. Trzymam w ręku Rzymka prawdziwego, którego też dostałem od Roberta. Nie wiem nawet co to za Rzymek jeszcze. Może się dowiem, to wam tutaj podpis jakiś dam. Jak się nie dowiem, to nie dam. Może ktoś ze społeczności tam wie, to się pochwali wiedzą. U mnie na kanale Rzymka to tak wykopkowego na pewno nie zobaczycie, bo po prostu tu nie występują te monety. Także raczej ostatni raz tu trzymam Rzymka i pokazuję. Ale kto wie, co życie przyniesie, nie? Patrzcie. Rzymy, aż mi się normalnie, jak Robert mi powiedział Rzymka masz, to mi się gorąco zrobiło. Nie dawałem tak po sobie tam poznać, ale naprawdę super, Robert. Dziękuję ci bardzo za te prezenty. Zobaczcie, dzisiaj jaki ja mam dzień, jaki ja mam dzień, jaki mam początek roku w ogóle. Zobaczcie. No, także dobra. Tak się chciałem tego pochwalić. Oczywiście pamiętajcie, żeby do, do Roberta wbić na kanał, bo ja się będę chciał jakoś odwdzięczyć, a póki co to mogę się tak odwdzięczyć, po, polecając po prostu ten super kanał i super człowieka. No, także pozdrawiam jeszcze raz. Kciuk do góry. Żałuję tylko, że e, żadnych foto ani wideo relacji z tego spotkania nie ma. Jakoś w tych emocjach e, nie pomyśleliśmy, nie wiem. Nie wpadłem nawet na pomysł, żeby sobie razem zdjęcie zrobić. To bym tutaj e, wstawił. A was zapraszam na moje wypociny teraz. Także zapraszam na film. Jak widzicie, jest bałwan ze śniegu. Troszeczkę napadało, mało, ale napadało dzisiaj w nocy. Więc mamy, można powiedzieć, pierwszy śnieg. Tutaj jestem na gościnnych występach dzisiaj.
Pole kukurydzy. Byliśmy kiedyś z kolegą też. I jest fajna plomba pruska. Powiem wam, nie wiem, czy to widać teraz, kontrasty są potężne. Schönebeck z orłem pruskim. I to jest pierwszy fan. I do następnego dołka. Warunki są, że tak powiem, trudne. Ale jest mimo to pierwsza monetka. Yy, gdzieś tu była. O. A tu jest. Będzie to pewnie ogryzek jakiś. O Boże. Tragedia. Ach, <laughs> nie ma o czym gadać nawet. Ale powiem wam, się zjeżyłem przez moment. Jak zobaczyłem to koło. A to koło to co to jest? Jakaś pewnie nabijka końska albo jakaś inna. A w pierwszym momencie myślałem oczywiście, że mam medal. No dobra. Jest to jest, nie? No a to nie tu, tylko już jest tu. Co my mamy? Mamy teraz monetę już. Będzie czytelna. I będzie to pięćdziesiąt groszy. Ale wszystko zaklejone. pięćdziesiąty siódmy. Pozdrawiamy oczywiście. I lecimy dalej. Wpadła jeszcze mała klamereczka. O. A, nic szczególnego.
Jak widać, kukurydza nawet nie do końca tu skoszona jest. A tu coś, skosiłem monetę jakąś, patrzcie, tym razem znowu mam coś. Nie wiem jeszcze co, ale widać, że to jest mega zajazd. W błocie wszystko jest katastrofalne. No nie wiem, co to jest, powiem wam. Nie chce mi się nawet żadnych tutaj cyrków odstawiać dla was. No, zajechana wam powiem. Spróbuję to trochę szczoteczką, ale to co coś da, czy nie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, może na zdjęciu będzie lepiej widać. Zdaje mi się, że tu dziesiątka jakaś jest, ale tylko się zdaje. To jego ślady, to moje. I muszę mu powiedzieć, że przegapił muniaka. Patrzcie, jaka pięćdziesiątka wyskoczyła z Republiki. Nawet stan fajny. Oleś to błoto, powiem wam dzisiaj, to jest masakra. No stan będzie idealny, powiem wam. Mennica. Jak na tą pięćdziesiątkę. Dźwięk piękny, jak na srebro. No, wszystko się klei, patrzcie. <laughs> No dobra. Pozdrawiać nie ma co, bo rocznik będzie zacny, dwudziesty pierwszy. Ale jakby co, to pozdrawiam oczywiście, nie? Super. No, także słowami było to, co było. Żegnam się z wami. Parę monet było, ale żadnej tam takiej super spektakularnej, jak ja to mówię, nie było. Żeby się tak pochwalić czymś, ale mimo to parę monet było, nie? Tam z pięć chyba. Tu był dołek, był drut, ale nie ma. Ja się schowałem pod drzewem z liściami, żeby, żeby przed tym śniegiem <laughs> się uchronić, co pada teraz. Taki zmrożony.
Yy, co wam powiem? Powiem wam, że po, podstawowy błąd popełniłem i ja już proszę kolegę, żebyśmy wracali, bo ja tym bałwankiem na początku zmoczyłem sobie rękawice. I po prostu mam zmrożone, zgrabiałe ręce przez to jedną, drugą tak samo. I normalnie już nie, nie idzie chodzić, powiem wam. Także pochodzone było tyle, ile było, nie? My się zwijamy, wiemy, że żyjemy, bo zmarzliśmy nieźle. Dobra, nie przedłużam. Pozdrawiam wszystkich gorąco i do następnego filmu. Cześć.